Ty, nawet ciepło.
Co to znaczy ciepło?
Co?
Ciepło, jak widać ciepło.
O, ty, ciepło w sumie. Dobra, wchodzę. Zamknij mnie na trochę.
Cześć, Waldek.
Cześć, tylko kurde przyjdź potem, nie? Wow. 5, 6, 8, 9, 11, 13, 16, 18, 22, 23, 5, 7, 28, 9, 30, 32, 38, 39, 40. <laughs> Otwórz. Dobra.
Ona mówi, to trzeba ją skrobinę pobrać, bo prawdopodobnie mówi, to jest no, CA trzonu macicy. I trzeba było skrobinę pobrać, ale
8.
Na wagę nie staniesz, jak się nogi trzęsą, 99 450. 99 kilo.
Dobra, zimno w chuj.
Ważyła 116, no nie.
Opa. Co robimy to?
15, 17, 19, 23, 24, 26, 28, 30, 3, 34, 9, 40. 51, 3, 5, 56, 8, 61, 62, 63, 65, 66, 67, 8, 69, 70, 72, 73, 75, 76, 8, 79, 80, 81, 82, 3, 84, 6, 87, 88, 89, 90.
O kurwa! Ej, kurwa, odkryłem. To nie chodzi o zimno, tylko to chodzi o pierdolony wiatr. Uff. A sobie od razu sprawdziłem temperaturę. Mam 27 na policzku i 17 stopni no tam, gdzie było miejsce chłodzone, czyli na przykład brzuch albo noga. Kurwa, fajne, fajne, szczerze powiem. Nie czuję w ogóle, kurwa, zimna. W sensie, wiadomo, jak się nie ruszasz w wodzie, to tego, kurwa, nie da się wytrzymać. Ale kurwa, jak się zaczynasz ruszać nogą albo po prostu całym tułowiem, no to to się da wytrzymać na luzie. Po prostu jak się nie ruszasz, to jest nieprzyjemnie. Jak się ruszasz, to możesz, kurwa, i nawet 3 minuty, jakbyś chciał.